Bardzo serdecznie, gorąco. Witam serdecznie pana Leszka Ciężobkę, pana wizytatora Kuratorium Oświaty w Krakowie z delegatury w Nowym Targu. Witam serdecznie panią Beatę Szewczyk, sekretarz gminy Nowy Targ. Bardzo serdecznie witam pana sołtysa, pana Kazimierza Zubka. Witam również bardzo gorąco panią Józefę Tuchtę, naszą wieloletnią jurorkę konkursu. Jednocześnie panią dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Łopusznej. Bardzo gorąco witam wszystkich dyrektorów, nauczycieli, rodziców i opiekunów, którzy przyjechali dzisiaj ze swoimi podopiecznymi do naszej szkoły. Oczywiście bardzo, bardzo gorąco witam naszych uczestników, czyli wszystkich tych, którzy pracowali i złożyli pracę na nasz konkurs. Witam serdecznie kapelę pana Włodka Majewskiego, która nam będzie uprzątać uroczystość. Witam przedstawicieli mediów, pana Zbigniewa Krauzowicza i panią Monikę Parę. Drodzy goście, to coroczne wydarzenie rozpala nasze serca i umysły, bowiem w tych waszych niewielkich pracach zamknięta jest ogromna, jest zamknięta głębia i takie przesłanie, które te prace ze sobą niosą. W tych pracach pokazujecie, co głosi dla nas wszystkich Bóg. Wiarę, nadzieję i miłość. Te hasła nawet pojawiają się w waszych szopeczkach w różnych formach. Bardzo głębokie przesłanie, które te wasze prace niosą i na ten czas to przesłanie jest dla nas bardzo ważne. Dlatego cieszy nas bardzo, że jesteście tutaj z nami i takie prace wykonujecie. Moi drodzy, dziękujemy wam za te poruszenia serca, za te artystyczne doznania. Dziękujemy za to, że mamy możliwość takiej chwili refleksji, zadumy nad przesłaniem, które niesie nam ze sobą nowonarodzona dziecina. Żeby nie przedłużać, kochani moi, chcę złożyć wszystkim już teraz życzenia. Niech nam ta Boża Dziecina błogosławi, dodaje sił, dodaje mocy, przezwycięża niepewność dnia jutrzejszego i daje nadzieję na lepsze dni nadchodzącego nowego roku. Na początek naszej uroczystości tradycyjnie będzie przedstawienie jasełkowe. Podzielimy się później opłatkiem, a następnie zostaną ogłoszone wyniki konkursu. Po tej uroczystości wszystkich zapraszamy na poczęstunek. Oczywiście dorosłych jak zawsze na salę gimnastyczną, a dzieci do sali naprzeciwko i na korytarz górny. Tam będą dla was przygotowane poczęstunki. Serdecznie dziękuję za przybycie do naszej szkoły i zapraszam na przedstawienie jasełkowe.
My tyż wrześni po kolyndzie prziszli. Drodzy ôztomili, kolyndy naszyj wysłuchać chcicie, a naprzōd jako my tu syćka zaśpiywojmy Bogu Gloria, Gloria, Jemu pokłōn ôddejmy.
Jednego po północy, kiech usnōł w ciężkiej niemocy, nie wiym, cy na jawie, cy mi sie śniło, że koło sałasa słōnko świeciło. Nie wiym, cy na jawie, cy mi sie śniło, że koło sałasa słōnko świeciło.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało. Bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Na świecie było Słowo, ale świat go nie poznał. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, dał moc, by stali się dziećmi Bożymi. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas.
To było tak. Dziyń bōł jak dzisiok, prawiućko taki sōm. Kurzył śniyg, mrōz skrzypioł pod nogami, straśnie dużo zjechało sie w tyj ludzi, bo to bōł tyn spis. Kie nastoł wieczōr, gospoda była pełnŏ rōżnyj gadziny, a pod dachym leżoł cłek koło cłeka. Umordowanŏch była ôkropnie, ledwiech stoła na nogach. I chciałach, coby ci syćka ludzie, wtorzy gŏdali i pili, jakby nigdy niy mieli skōńczyć, poszli wreszcie spać, bo i mie sie straśnie chciało przyłożyć głowã do poduski. A w tej prziszoł do mie cłek w mokrym płŏszczu, widać, że dopiyro co z drugij, i zaczōn pytać ô nocleg. Piyknie pytoł, gŏdoł, że baba jego straśnie słabŏ i spodziywŏ sie dziecka. Ale mie to niy ôbchodziło. Miałach dość całego dnia i rozdarłach sie na całe gardło. Wynoście sie, niy ma miyjsca, niy widzicie, jak ciasno? Szukojcie inkszyj gospody. Ôn jeszcze pytoł, ale we mie jakby diabeł wstōmpiōł, pedziałach: Wara stōnd, niy ma miyjsca ani dlŏ tobie, ani dlŏ twojej baby.
Mōj chłop, co syćko słyszoł, z litości pewnie pokŏzoł za wsiōm starōm sobym, co tam woły stoły. I poszli, ôna ledwo na nogach stoła, płos miała mokrusiyńki, sukniã do kolan ubapranōm w błocie, wargi i rynce siwe ôd zimna. No te corne ôczy tak ciepło na mie spozierały, że do dzisiok niy mogym tego zabocyć. Dziś mi serce miynkie, ale wtedy było twarde ôd złości.
Łaskawi ludzie, jestem w podróży, noc już zapadła, a ja już zmęczony. Śmiem o gościnę prosić was grzecznie.
Skoroście, panie, strudzeni, to pōdźcie tam do zagrody. W zagrodzie damy posłanie i powołanie, jakie do gościa podać się godzi.
Dzięki ci szczerze, pasterzu złoty, zarówno dobre, przy was odpocznę.
Jak pozwolicie, chciałbych was spytać, skąd przybywacie tak późną porą?
Jestem wygnańcem, już miałem zasiąść na złotym tronie, tylko zdradziecko na mnie napadli, tron mi wydarli, wygnali z kraju.
Siadajcie, panie, boście dostojni. My za to pasterze, prości i ubodzy, ale nie zdrajcy.
Jak widzę, dziarcy z nas chłopcy, smutku nie lubicie, skrzypiec darmo z sobą w pole nie bierzecie. Dalej wkoło, a wesoło, niech muzyka skocznie gra, dalej tany, młode pany, młodość swoje prawa ma.
No to chłopy, a wesoło, zatańczmy piyknie wkoło.
Hop, cup! Ładno! Hop, cup!
Dość na dzisiŏ, kury piejōm, na spoczynek czas. Benek stara dziś pilnuje. Jeśli łaska, ôwcōm skōrã wōm pościelym.
Oj, nie trzeba, jakiś z boku sobie spocznę.
Już posnęli, ha, przeklęci. Śpijcie, śpijcie, byście okiem nie widzieli, ani uchem nie słyszeli, jak na ziemię słowo Boga przyjdzie z Matki Dziewicy. Nie na darmo ich wodziłem w skocznym tańca korowodzie. Teraz będą spać spokojnie i tak prześpią noc dzisiejszą, w której Bóg na świat przychodzi.
Lucyfer?
Ktoś mnie woła po imieniu?
Lucyfer?
Głos mi znany, lecz nie z ziemi. Któż ty jesteś, co mieczu ręką wsparłszy, patrzysz groźnie?
Ponad tobą jest Bóg w niebie, który wsławi Syna swego. Da mu imię ponad imię. Z Jego woli tu przychodzę, by pasterzy zaprowadzić do Chrystusa w Betlejemie. W imię Pana Najwyższego odejdź stąd.
W imię Stwórcy odejść każę.
Jakie śliczne nocy, jak dzisiejszŏ nocka. O dla Boga, słōnko świeci, jakiesik wojsko z nieba leci. Ogniem ziemię podpalają, zdaje mi się, ze śpiewają.
Pōdźmy syćka pod kolanie, witać Boga na tym sianie, który leży we żłobecku przy wołowi, ôsiołecku, przy wołowi, ôsiołecku. Który leży we żłobecku przy wołowi, ôsiołecku, przy wołowi, ôsiołecku.
A śpi, skuwa Wojtek Stachu, ozwijcie sie przecie wtory, bo umrę z wielkiego strachu. Ono coś takiego, jak słōnko jasnego, świeci na niebie.
Ôbyś społ, czego wrzeszczysz? Pewnie ci sie przyśniło, żeś widzioł słōnko.
Wojtek, jŏ niy śpim, ani mi sie zdaje, hań słōnko świeci i słychać śpiewanie.
Niy pleć gupot, niy budź drugich.
Niy być sumny, podnieś głowę, a przypatrz sie łunie.
Kej ta łuna?
Ano widzisz, jak słōnko sie świeci bez ustanku?
Prŏwdã gŏdŏsz, no ale co z tego bydzie?
Pōdźmy stąd, bo trwoga, i zbudźmy dlŏ Boga i drugich bratkōw.
Wstawujcie, aniołowie do was przylecieli.
Aniołowie?
Aniołowie? Może wam się tylko śniło. Śliczne, śliczne snyście mieli.
Być niy może, tam w Betlejem dziecię z nieba na nos czeko. Tako gŏdka jako twoje, jaśnie panie, to pokusa. Dalej, bracio, do Betlejem.
Ja innego jestem zdania i wam radzę, zaczekajcie.
Dobre, radzi, zaczekojmy.
Zła to rada, zaraz chodźmy.
Jak to dobrze, żeście prziszli.
Co sie stało?
Dziwnŏ jasność zaświeciła nad Betlejem.
Co gŏdŏcie?
Janieli do nŏs przylecieli.
Janieli?
Ôznajmili, że w Betlejem jakaś światłość się zjawiła.
Dziwy, dziwy powiadŏcie.
Wyście starzy wiele wiecie. Wytłumaczcie nam te dziwy.
Zarŏz, zarŏz, moje dzieci. No siednōńć mi pozwōlcie. Złego Ewa narobiła, kłopotu nŏs wybawiła, z wynżym w raju ugŏdała, jabka z drzewa sprōgowała i zgrzysła. A niy jadła ino sama, napytała z Adama, coby skrycie z drzewa tego, mimo se zakazu Bożego, zjŏd jabłuszko. Za to łakōmstwo Adama zamknyła sie w raju brama, ale Pōn Bōg sie zlitowoł, Syna ze sobōm ôfiarowoł, by nŏs zbawił. Dziś w Betlejem ôn sie rodzi, z nieba na ziymiã przichodzi, wiync go powitać pōdziymy, z janiołami zaśpiywōmy po kolyndzie. Tam dlŏ Zbawcy miejsce godne. Niy kaj indzij, ba w Betlejem.
Słyszysz, Panie, Bartosz nas nie w ciemię bity. Idź daleko, skōnd żeś prziszeł, a nŏs nie kuś.
Moje dzieci, Panu z nieba jakie dary złożyć trzeba.
A mi się zdaje, że do Pana, co przychodzi ludzi zbawić, nie potrzeba złota nieść, ale tylko serca czyste.
Kto nakłania ludzi prawdą, kto miłością ich pociąga, ten zwycięża, nie uwodzi.
Myślisz może, że dojdą? Ja pójdę przed nimi i wodzić będę po drogach ciernistych, przed nimi się zwinie tysiące gadziny.
Wstrzymaj się, ja z nimi pójdę.
Widzicie, hań szkoła, to ich dzieci bydōm. Zacekojmy, kie pōdōm, to im dobrą nowinã powiymy i ze sobōm zabierymy.
Dobrze radzisz.
Ale mi sie niy chce iść do szkoły.
A mie ani telo, boch zadanie napisała. Kupiłach se nowy lakier i paznury malowała.
A jŏ patrzyła w telewizor do samej pōłnocy. Piyrw se na wspólne, a potym jak miłość. Ôczy mie tak piekōm, gowa het boli, niy dōm dziś rady iść do tej szkoły.
He, pōjmy do lasu na zielōnõ polanã, tam se posiedzimy, ôgyń zapŏlymy.
Co jŏ tu widzã? Te małe smyki to już niezłe ôzbōjniki.
Zbiyrujcie patyki, to ôgyń zŏżmy, na drugie śniadanie kiełbaskã zjymy.
A wy co tu robicie? Tacy duzi, a niy wiycie, że sie w lesie ôgnia niy poli?
Skōnd mōmy wiedzieć, kie my jeszcze mali?
Mali. Nic wōm ô tym w szkole niy gŏdali?
Niy, ani, ani.
Jŏ se tak myślã, że dziś ô tym mowa, ale wyście do szkoły niy poszli.
To nasza rzecz. Mōm wŏs! Braciskowie moi, wy lubicie zawsze broić, tuc becki, wagarować, pōdźcie ze mnōm potańcować.
Jŏ wŏs zacarujym, świnki, kwiceć mi tu na dwa głosy.
Zwiążemy ich do kupecki, potym wsadzimy do becki, ukisimy jak kapustę, takie duse głowy puste.
Bartoszu, ratujcie! Bartoszu, Bartoszu!
Ratunku!
Co sie stało?
Boimy sie diabłōw!
To wasza rzecz!
Piyknie wŏs przeprŏszōmy. Zostańcie z nami, piyknie pytōmy.
Niy bydymy wiyncyj ze szkoły uciekać.
Mamy, taty bydymy słuchać.
No widzã, żeście rozumu nabrali. Je tak, to wōm terŏz powiymy, że sie wielkŏ rzecz stała. Pōn Bōg sie narodził w stajni na sianie i wōm godzi sie go piyknie przywitać.
Pōjdziymy z wami. Ale nic niy mōmy.
Weźcie wasze małe serduszka i dobre postanowienia.
A znacie drogę?
Gwiŏzda, co ani świeci wysoko na niebie, ôna nŏs poprowadzi.
Jeszcze mamy i taty do Betlejem zabierymy.
Pōdźmy wszyscy do wsi, to dobrōm nowinã wszyjskim powiymy.